Siemaneczko, moi drodzy. Robimy, malujemy. To miał remont silnika. Prawdopodobnie, ale nie jestem pewien, będzie na sprzedaż. Sam robiłem remont. Także jest to, no, chyba dobrze zrobione. I już wam pokazuję. Wam pokażę. Pokażę wam, jak lakiery z oryginału. Był dobrany lakier z kodu lakieru, co znalazłem na internecie. A pokażę wam, jak z mojej maski z Ursusa dobieraliśmy. Z tego z... Jak to wygląda? Tu macie lakier żółciutki, widzicie, jak na znaku ostrzegawczym. Czy to będzie dobrze wyglądać? To było demontowane wszystko, czyszczone. Tak to wygląda. No, szpachla wzięta, jest rozdzielacz. Tego nie będzie widać. To jest zmatowione już, a to jest lakier, który jest dobrany z mojej maszyny. Kamil maluje.
Ujej.
Jeszcze przód. Właśnie.
Dominik! Co? Nie.
Testy?
No dobra. Jeszcze przebija? No nie wiem. Tu przebija.
Jest dobrze. Cześć. Sprężara. Tutaj niestety widzicie, jak to wygląda, no ale no cóż, no. Tak to jest. Coś wam pokażę to, co mnie najbardziej zaskoczyło. Spójrzcie, jaka maszyna.
Pług motorowy, czy jakoś tak to się zwie. Widzicie? Druga skiba. I w tym pługu dosyć ciężko 30 ma. A zobaczymy na wiosnę już niebawem, jak moja się zachowuje. Gdzieś tu była tabliczka znamionowa. Kto to w ogóle robił? Agromet Unia. Cena 23 tysiące. Masa. Ile to waży? Nie mówcie, że nie zdrapę teraz. 500
A to
500 coś kilo.
Nie, dobrze.
Że Janek maluje fajnie. No 500 coś kilo. Może 518, może 500, 980. Ciężko powiedzieć. Tak to wygląda.
Naprawdę.
Także pług jest super, nie? Podobno robi jak z łąki, robi idealnie pod siew.
Ja no,
Taki lakierek teraz na Ursusie jest. Prawdopodobnie jest na sprzedaż, także jak będę wiedział, to zrobię osobny film. Sam robiłem remont, tutaj tył, wszystko, hamulce jest, znaczy tył nie był ruszany, hamulce są zrobione.
Jezu! Kurwa, ja naprawdę.
To jest maszyna konkret. Na płaskiej osi, płaskość była wymieniana, nie wiem czemu. Jest tablica, wam pokażę, który rok nawet tego ciągnika.
Coś by była na płaskiej osi, już był ten ciągnik i to było dosłownie rozjebane, nie?
Nie wiem, czy tu będzie widać. 1980 rok, 330. No nie wiem, czy tu coś będzie widać, czy nie. No tu macie tabliczkę. Tak to wygląda. Że dobra. Trzymajcie się. Cześć.